Zaległości ogólnie co do filmów na tym kanale, ale Wam pokażę co nieco. Właśnie działam z kotłownią, już mam 2 dni za sobą, można powiedzieć trzeci dzień już zaczynam. Tutaj uzbrajania tej kotłowni. Dużo już mam zrobione, ale chciałem nawiązać do jednej sprawy. Wcześniej używałem otulin, takich otulin używałem. Wiadomo, można było, bo to jest fajne były, bo tyle, że chodzi o przekrój, ale lepiej się nakładało i w ogóle, ale one nie są aż takie ciepłe. Chciałem Wam pokazać, jakich teraz używam, w sumie widać tam na instalacji. Te czerwone było do tego momentu, gdzie wcześniej skończyłem. No i tak, teraz mam... Nie chodzi o to, żeby polecać tam firma czy coś tam, ale tak, zobaczcie, coś takiego. Takiej firmy to jest. I to są otuliny już kauczukowe, czyli już jest kauczuk. Ponoć one są ciepłe. Zobaczymy w użytkowaniu. I tak, jak widzicie, w miejscach tutaj pokazanych, gdzie są włożone, czyli to są miejsca, gdzie można było je ładnie włożyć i spełniają swoją funkcję, ale są miejsca tu, gdzie są kolanka, że trzeba by było jakoś to utulić. I producent do tego daje coś takiego. Zobaczcie, to jest takie, o, taka taśma typowo do otulin, czyli obklejasz wokół kolanko i wtedy też ona powoduje, że w tych miejscach nie ucieka ciepło. A więc, jeśli mamy tu kolanko, jedno i drugie, i tu dotąd dochodzi otulina, ta, którą mogłem oczywiście przełożyć przy zgrzewaniu, no to można sobie właśnie zastosować tą oto taśmę. Wiadomo, nie jest łatwo tutaj to zrobić, no to oczywiście ja sobie odcinam kawałek z tej taśmy, tak żebym mógł po prostu no, przełożyć to tam z tyłu. Aczkolwiek to wszystko nie jest jeszcze do końca spięte, ponieważ to jeszcze jest ruchome, bo jeszcze będą uchwyty zamontowane do ściany. A więc tak, odklejam sobie, zobaczcie, to jest taśma i taśma i papier, no i sobie będę obklejał. Teraz tak, mogę sobie to odchylić, więc i tak, zobaczcie, to jest ta sama otulina, jaka by była tutaj. Czyli nic się nie zmienia, po prostu zostaje to owinięte. Zostaje to owinięte, tak żeby było w miarę estetycznie, a spełniało swoją funkcję. O. I jest naklejony.
I w taki oto sposób jest to tu naklejone, zobaczcie. I nie ma straty ciepła na tym odcinku tutaj, nie? Załóżmy. To samo robimy z tutaj kolankami, czyli tutaj dajemy, tu dajemy, owijamy tą taśmę, to jest jeszcze luźne, jest przymocowane na dole, a na górze jeszcze tutaj nie ma żadnego uchwytu, jedynie to wisi sobie to tu przy naczyniu. I dobra, już podłączone jest przy naczyniu. Więc coś takiego. Więc na tym kończę film. Chciałem Wam pokazać po prostu, że jest taka taśma w formie otuliny na oryginalną otulinę kauczukową. Także jeśli podobał się film, to zostawcie łapkę, komentarz i subskrypcję, ponieważ zaczynam kanał od nowa, więc udostępnijcie, zasubskrybujcie i polubcie. Dziękuję, do usłyszenia, cześć.